Szczęść Boże, coś wam powiem. Zło nigdy nie śpi. Przyczajone czuwa, by w chwili naszej nieuwagi wedrzeć się do naszego życia. Często wygląda niepozornie. Nawet w swoim kamuflażu wydaje się być czymś dobrym. Zwłaszcza wtedy nas nęka, kiedy stanęliśmy na jakimś rozdrożu. Kiedy decydują się losy, którą drogę wybrać. Ono wskazuje tę, na której nie powinniśmy stanąć. I wtedy jesteśmy straceni, bo z każdym krokiem zrobionym do przodu oddalamy się od Boga. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, powiedział Jezus. Papież Benedykt powiedział, diabeł zawsze stara się zburzyć w nas dzieło Boga, siejąc podział w ludzkim sercu pomiędzy ciałem i duszą, człowiekiem i Bogiem, w relacjach społecznych, międzynarodowych. Zło sieje wojnę. Bóg jest twórcą pokoju. Jesteśmy tego świadkami na całym świecie, w naszym otoczeniu, a może i w naszym życiu. Demon nie zawsze będzie nami targał po ścianach, nie będzie manifestował swojej obecności. On tylko będzie pilnował, żebyśmy trwali w stanie bez łaski. A skoro Chrystus swoim przyjściem, jak mówi święty Cezary z Arles, wyrwał demona z naszych serc, aby przygotować w nich swoją świątynię, starajmy się ze wszystkich sił i z Jego pomocą, aby nie został w nas znieważony przez nasze złe uczynki. Tak mi się to skojarzyło z kościołami na zachodzie Europy. Piękne, wiekowe, zachwycają swoją architekturą, ale czegoś im brak. Brak tam ludzi, brak kultu, brak sakramentów. Świątynie poświęcone Bogu, wznoszone przez wysiłek i ofiary wielu ludzi, stały się puste i pozbawione ducha. A i niejednokrotnie to, co w nich aktualnie się dzieje, przeczy ich pierwotnemu celowi. Czyż nie tak dzieje się z ludźmi? Na początku niewinni, czyści, poświęceni Bogu przez chrzest. Później już dojrzalsi, ale coraz mniej okazujący zainteresowanie wiarą. Aż w końcu nadchodzi dzień, kiedy zamyka się serce człowieka dla tego, komu zostało się poświęconym. I ani Bóg tam nie ma wstępu, ani człowiek nie poszukuje Boga. I stan jego się pogarsza, choć aktywność życia pokazuje zupełnie inny obrazek. Tylko to jest zagłuszanie swojego sumienia, by przez zabawę i rozrywkę nie myśleć o tym, co się w sercu rozgrywa. Czy taki człowiek jest przegrany i nie ma dla niego ratunku? Jeśli tak by miało być, to po co ta cała misja Jezusa? Po co Jego ofiara na krzyżu? Wszystko byłoby zbędne. A jest wręcz przeciwnie. Właśnie na Golgocie szatan został pokonany. Jego władza nie jest wieczna. Jest on tak samo jak my, tylko stworzeniem, choć nie można odmówić mu mocy. W budowaniu królestwa nie może przeszkodzić, choć ciągle się stara i kąsa tych najsłabszych. Jego największym zwycięstwem jest fakt, że ludzie się nie boją go. Bo jak mają się bać, skoro przestali wierzyć w istnienie szatana?
Nie może znieść tego, że ciągle tak mało ludzi udało mu się złamać, więc wchodzi także do Kościoła i rozbija od środka. Jeśli nie udaje nam się gromadzić ludzi przy Chrystusie, jeśli wydajemy swoje opinie sprzeczne z głosem Kościoła, wtedy stajemy się tymi, którzy rozpraszają. Im dalej od pasterza, tym łatwiejszą stajemy się ofiarą. Więc czuwajmy, byśmy w walce o wiarę nie ustali i pamiętajmy, że od Boga jesteśmy całkowicie zależni, bośmy słabi i grzeszni. Niech Pan wam błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.